Cześć widzowie, tutaj dzisiaj odcinek Znajdź miłość, odcinek trzeci.
Hejka. Etienne, od, od jak dawna tam stoisz?
Wystarczająco długo, by zobaczyć, że twoja ręka wolałaby trzymać coś ostrzejszego niż mopa. Po pracy Etienne zostawia cię samą. Idziesz spać. Jest ranek. Starannie dobierasz sukienkę.
Uuu, nie.
Która? Ta? Nie.
To? To jest to sama?
Ta zwykła.
A to? Aha.
Która? Ta.
Jaki cudowny outfit. Jestem gotowa na dzisiejszy dzień. Czas nakarmić gęsi. Ciekawe, czy zobaczę dzisiaj Etie, Etienne.
Perełka. On ma w sobie coś, co nie, da, nie do końca rozumiesz. Cóż, chciałem ci coś dać i naprawdę nie mogłem się doczekać. Etienne bierze cię za rękę i prze- przekazuje długi, rzeźbiony kawałek drewna.
Co to jest?
Miecz! Patrzysz w dół na gałąź, a, a potem znowu na Etienne'a. Widziałem, jak ćwiczyłaś tamtej nocy i pomyślałem, że wyrzeźbię to dla ciebie. Mam nadzieję, że ci się...
Uwielbiam to, nie powinieneś. Uwielbiam to.
Podskakujesz na jej jednej nodze, by pocałować go w policzek.
Nie mogę się doczekać treningu tym mieczem.
Jasne, cóż, muszę wracać do pracy. Etienne uśmiecha się i zostawia cię samą z gęsiami. Podekscytowana nowym prezentem rozgląda się, by zobaczyć, czy ktoś cię obserwował. Przekona, przekonana, że jesteś sama, przyjmujesz postawę walczącego. Co ty wyprawiasz? Odwracasz się, widzisz młodego syna Madame, Jean Luca.
Młody człowieku, ja...
Widziałem cię, bawiłaś się mieczem w czasie, kiedy powinnaś była pracować.
Wybacz, paniczu, to był błąd. Byłabym wdzięczna, gdybyś nie zdradził rodzicom mojej tajemnicy.
Dotrzymam tajemnicę pod jednym warunkiem. Jeśli mnie nauczysz, obiecuję, że nikomu nie pisnę słówkiem. Wyraźnie odczuwasz ulgę.
Minął miesiąc, twoje potajemne spotkania z Janem Luke'iem sprawiają ci frajdę.
Mm. Mm.
Polerując srebro w korytarzu, w głowie układasz plan lekcji z Jean Luke'iem. Perełka, co ty sobie wyobrażasz? Surowy szept twojego brata wyrywa cię z zamyślenia.
Panika, uśmiech. Uśmiech.
Przestajesz polerować i z uśmiechem patrzysz na Henry'ego.
Poleruję oczywiście. Widzisz, jak pięknie błyszczy?
Twoje spotkania z młodym mistrzem muszą się natychmiast skończyć. Ktoś może to źle odebrać.
Wiesz o nich?
Powiedzmy, że nie byłaś zbyt dyskretna. Powiedz mi w tej chwili, co się dzieje.
Pewnego dnia zobaczył, jak ćwiczę i poprosił, żebym go nauczyła.
Dlaczego nie odmówiłaś?
Nie mogłam, martwiłam się, że powie madame. Nie chciałam stracić pracy.
Te spotkania muszą się natychmiast skończyć. Henry obraca się na pięcie, zostawiając cię samą na sali. Wchodzisz do pokoju Joana Luka, chłopiec bawi się drewnianym mieczykiem, który zrobił dla ciebie Eitan. Czy wszystko w porządku, Perełka?
Kłamstwo, powiedz prawdę. Powiedz prawdę. To było niestosowne z mojej strony, że zrobiłam z ciebie ucznia tylko po to, żeby cię spotkać.
Perełka, nie, nie mów mi, że nie możesz już być moją nauczycielką. Proszę, nie rób tego. Jean Luc podchodzi do ciebie i przytula cię. Przytulasz go krótko, zanim po cichu odejdziesz. Następnego wieczoru nadchodzi czas na przygotowanie się do ważnej imprezy.
Muszę odpowiednio wyglądać dzisiejszego wieczoru, albo Bar- Barbiti utnie mi głowę. Mm. Mm. To. Zamierzam sprawić, że wiele spojrzeń będzie zwróconych w moją stronę. To jest wspaniałe.
Zajmujesz miejsce wśród służących stojących po obu stronach korytarza. Do sali wchodzi Mademoiselle Montreuil, jego siostra Claire i mały orszak. Pański dwór jest wspaniały, monsieur Ambroise.
Dziękuję, Monsieur Montard. Cieszymy się, że możemy gościć Państwa dzisiejszego wieczoru.
Po przybyciu gości wracacie do kuchni, aby pomóc w podawaniu potraw. Idąc do korytarza, słyszysz czyjeś szepty.
Montargis i Madame Mel?
Chowasz się w pobliżu drzwi, żeby słyszeć rozmowę. Słyszysz cichy śmiech madame i to, co brzmi jak pocałunek.
Czy oni całują się? Wikonte, opanuj się, gdyby mój mąż zobaczył.
Twój mąż jest głupcem. Nie przyjechałem do tej rudery tylko po to, by zjeść kolację z nowym gościem. Przyszedłem zobaczyć się z tobą i moim synem.
Synem? Chodzi ci o Jean Luca?
Dziękujemy, do następnego odcinka, pa pa!
Pa, pa.